Kochanie, coś się dzieje.
Gdzie jesteś?
Jestem w windzie, która jedzie cały czas w dół. Chciałam pojechać jedno piętro w dół, ale się nie zatrzymała.
Spokojnie, zaraz pewnie się zatrzyma na samym dole.
Problem w tym, że byłam na parterze, a najniższe piętro to -1.
Jakie piętro ci się wyświetla?
Nie wyświetla się nic. Winda jedzie po prostu cały czas w dół. Gdybym miała szacować, to znajduje się na piętrze -40.
Zatrzymywałaś windę lub naciskałaś przycisk do kontaktu z obsługą?
Tak, ale żadne przyciski nie działają.
Na windzie zawsze napisany jest numer telefonu, widzisz go?
Nie ma nic!
Okej, w którym budynku jesteś?
Jestem w budynku w galerii handlowej.
Tej u nas w mieście?
Tak, proszę cię, pomóż mi. W windzie zaczynają mrugać światła.
Okej, nie bój się, już do ciebie jadę. Za niedługo będę, gdzie jest ta winda?
W galerii jest tylko jedna winda, jechałam nią. Jesteś już na miejscu?
Tak, ale sprawdzałem i winda działa normalnie. Może wsiadłaś do złej windy?
Nie, wiem, do czego wsiadałam. O Boże, kochanie, winda się zatrzymała. Winda się zatrzymała, ale zgasły wszystkie światła.
Spróbuj otworzyć drzwi, może coś zobaczysz.
Próbuję, ale nie da się. Jest to bardzo ciężkie. Przez te światła nic nie widzę. O Boże, winda otworzyła się sama.
Widzisz coś?
Nic nie widzę, bo jest ciemno. Wychodzę na zewnątrz, zobaczymy.
Daj mi znać, co zobaczysz.
Wyszłam do jakiegoś miejsca, gdzie jest strasznie ciemno i ledwo widzę.
Co widzisz?
Nic nie widzę, jest strasznie ciemno. Idę dalej, powietrze tutaj bardzo śmierdzi, ale wytrzymuję.
Jak do mnie piszesz, skoro tu nie ma sygnału?
Nie wiem sama, to nie wygląda realistycznie. Kochanie, to miejsce mi coś przypomina. Oglądałeś Stranger Things?
Oglądałem, co to jest.
Miejsce, gdzie się znalazłam, wygląda jak nasze miasto, jednak całe zarośnięte przez jakieś czarne korzenie. Kochanie, to coś wygląda jak ten świat po drugiej stronie z serialu. To tak, jakbym znalazła się w odwróconej wersji miasta.
Wszystko tutaj jest odwzorowaniem miasta. Jednak jest opuszczone i zupełnie inne. Wróć do windy, spróbuj pojechać w górę.
Kochanie, usłyszałam jakiś ryk dziwnego stworzenia, boję się. Kochanie, coś się dzieje.
Gdzie jesteś?
Jestem w windzie, która jedzie cały czas w dół. Chciałam pojechać jedno piętro w dół, ale się nie zatrzymała.
Spokojnie, zaraz pewnie się zatrzyma na samym dole.
Problem w tym, że byłam na parterze, a najniższe piętro to -1.
Jakie piętro ci się wyświetla?
Nie wyświetla się nic. Winda jedzie po prostu cały czas w dół. Gdybym miała szacować, to znajduje się na piętrze -40.
Zatrzymywałaś windę lub naciskałaś przycisk do kontaktu z obsługą?
Tak, ale żadne przyciski nie działają.
Na windzie zawsze napisany jest numer telefonu, widzisz go?
Nie ma nic!
Okej, w którym budynku jesteś?
Jestem w budynku w galerii handlowej.
Tej u nas w mieście?
Tak, proszę cię, pomóż mi. W windzie zaczynają mrugać światła.
Okej, nie bój się, już do ciebie jadę. Za niedługo będę, gdzie jest ta winda?
W galerii jest tylko jedna winda, jechałam nią. Jesteś już na miejscu?
Tak, ale sprawdzałem i winda działa normalnie. Może wsiadłaś do złej windy?
Nie, wiem, do czego wsiadałam. O Boże, kochanie, winda się zatrzymała. Nikogo nie widzę.
Musisz stąd uciec. Dookoła ekranów są karteczki z poprzednimi osobami w eksperymencie. Wszystkie z tych osób nie przetrwały.
Dlaczego mój ojciec to zrobił?
Nie wiem, jestem w ukryciu, ale boję się, że mogą mnie znaleźć. Musisz znaleźć windę. Winda może cię uratować. Wróć do góry. Kamery zgasły, co się dzieje?
Słyszę, jak coś idzie za mną.
Uciekaj w stronę kościoła, co jest u nas w mieście.
Dlaczego do kościoła?
Kościół jest bezpieczny, przynajmniej tak mi się wydaje.
Widzę te potwory.
Poczekaj sekundę. W laboratorium jest alarm, wszyscy uciekają.
Adam, co się dzieje?
Uciekaj.
Uciekłam, ale nie wiem, co się dzieje.
Nie wiem też, uciekłem, bo mnie zobaczyli. Powiedzieli, że to wszystko wyjaśnią.
Adam, błagam cię, pomóż mi wrócić.
Gadam z twoim tatą. Rozpoznał mnie i powiedział, że to był błąd, że weszłaś do tej windy. Miała to być inna dziewczyna, ale ty zjawiłaś się szybciej. Próbują cię wyciągnąć.
Co to jest za świat? I dlaczego zaciągają tam ludzi?
Nie mam pojęcia, nie rozmawiają ze mną. Cały czas coś sprawdzają i próbują coś zrobić, by cię wydostać.
Nie mogą wskazać mi drogi do windy? Przecież mogę nią wrócić.
Nie wiem, może coś się stało. Pamiętasz, gdzie się znajdywała?
Nie pamiętam, wyszłam na jakimś polu i widziałam miasto. Przez to, że przed nim uciekałam, zgubiłam się.
Bardziej mnie zastanawia, jakim cudem do mnie piszesz. Skoro jesteś w drugim wymiarze, nie powinnaś do mnie pisać. To jest niemożliwe.
Też o tym pomyślałam. Może znajdę wyjście.
Poczekaj, oni wracają. Profesorowie wracają przed komputery i mówią, bym podszedł.
Co się dzieje?
Wiedzą, że z tobą piszą i chcą ci zadać pytania. Jak się czujesz?
Czuję się dobrze, ale boli mnie strasznie głowa od tego smrodu.
Jaka temperatura tam jest?
Jest bardzo gorąco. Powiew wiatru przypomina ogień.
Czy dotykałaś czegoś tam rękoma?
Niczego nie dotykałam.
Okej, te pytania są bardzo ważne.
Dlaczego mnie o to pytają?
Nikt z naukowców nie wie, co to jest za przestrzeń tam na dole. Jedni mówią, że jest to promieniotwórcze i zagrażające życie, ale nie masz żadnych objawów jak twoi poprzednicy. Mówią, że wskażą ci drogę do wyjścia.
Jak mogę wrócić do ciebie, kochanie?
Mówią, żebyś poszła do tej samej galerii, z której wjechałaś windą, tylko z odwróconego świata. Wsiądź do tej windy i pojedź jedno piętro w górę, tak samo jak chciałaś zrobić to wcześniej.
Nie jadę w górę, winda się zatrzymała.
Na tym piętrze, co jesteś, powinna leżeć osoba. Poszukaj jej.
Widzę ją, leży pod ścianami.
Jest to pierwsza osoba, która tutaj trafiła. Ma na sobie jakieś ubrania?
Ma na sobie garnitur.
Musisz włożyć mu rękę w garnitur, tam będzie kieszeń. Weź ze sobą klucz, który tam jest.
Po co mi ten klucz?
Ten klucz to jedyna opcja wyjścia stąd. Nikt go nie miał, ponieważ wszyscy byli skażeni i nie mogli pozwolić na to, by wrócili.
Jak mam wrócić?
Weź windę, którą pojechałaś w górę i pojedź nią w dół.
Jestem na dole.
Jest godzina 15:07, więc weź głęboki wdech i uciekaj stąd, by jak najmniej powietrza wdychać na zewnątrz.
O co chodzi?
O tej godzinie to coś zaczyna ożywać i kolejne stwory powstają z popiołów. Jeżeli usłyszą twój wdech, będą za tobą podążać.
Gdzie jest winda?
Winda znajduje się na polu koło domu twojego dziadka. Pamiętasz, gdzie to jest?
Pamiętam, ale to trochę daleko.
To twoja jedyna szansa, by się wydostać.
Widzę windę.
Włóż w nią klucz i naciśnij piętro numer 0.
Jadę w górę.
To bardzo dobrze, wracasz do domu. Zatrzymają cię w laboratorium na parę dni obserwacji.
Dziękuję, kochanie, za pomoc.
To dzięki twojemu tacie.
Kochanie, jestem w laboratorium, gdzie jesteś?
Powiedzieli, że nie mogę mieć z tobą kontaktu, bo nie wiadomo, jak zareaguje twoje ciało na powrót.
Muszę ci coś powiedzieć.
Słucham?
Ale nie możesz tego nikomu powiedzieć, obiecujesz?
Obiecuję, możesz powiedzieć mi wszystko.
Jak biegłam do windy ostatnie sekundy, to oddychałam bardzo głęboko. Wydaje mi się, że mnie usłyszały.
Co w tym złego? Wróciłaś zdrowa, więc nic się nie stało.
Nie powiedziałabym, że wróciłam. Wróciłam, ale nie sama, tylko z kimś.
O czym ty mówisz? Winda ma pod sobą przewody. Co w tym złego?
Drzwi, które są przed wejściem do windy, były otwarte. Słyszałam, jak one wskakują na windę. Słyszę je teraz w laboratorium.
A chcesz mi powiedzieć, że sprowadziłaś do naszego świata te stworzenia? Nie wiemy, kim one są, musimy powiedzieć to wojsku i naukowcom.
Boję się, że mi coś zrobią.
Musisz im to powiedzieć, albo będzie po nas.
Dziękuję za wszystko, powiem im. Kochanie, miałam rację. One wlazły do naszego świata. Dostała się do laboratorium, zaatakowała kilku profesorów, na szczęście udało się to coś zabić. Słyszymy kolejne te istoty, one są odporne na broń.
Uciekaj stamtąd.
Jak mam uciec?
Jedyne wyjście z tego laboratorium to przez windę, czy jest ona daleko od ciebie?
Tak, raczej się tam nie dostanę, one są wszędzie. Zaczęły wyć syreny i świeci się wszystko na czerwono. Musiałam się ukryć, bo one są tutaj. Słyszę, jak robią coś ze wszystkimi, których znajdą.
Nie mamy czasu. Musisz stąd uciec do windy, postaraj się.
Dobrze.
Uciekaj jak najszybciej. Dzwonił do mnie twój tata. Powiedział, że widzi to na kamerach z drugiego laboratorium. Mówi, że one dostaną się do miasta i trzeba jak najszybciej stąd uciec, idzie ich więcej.
Wsiadłam do windy, jadę w górę. Winda jest poniszczona, słyszę, jak one się dobijają.
Jak tylko będziesz na górze, uciekaj jak najszybciej, one są blisko.
Jestem na górze.
Biegnij do nas do domu. Musimy się ewakuować, zanim będzie za późno.
Kochanie, one są już w mieście. Wiem, jak zamknąć to przejście, by nie dostały się kolejne.
Nie uda nam się, według badań twojego taty one składają jaja i się rozmnażają. Nasz kontynent nie jest bezpieczny. Musimy uciekać jak najdalej od tego miejsca, bo będzie ich tylko więcej.
Mój plan nie zadziała w takim razie. Jestem w domu, gdzie jesteś?
Jestem na górze, pakuję się jak najszybciej, zrób to samo. Uciekamy z tego miasta.
One opanowują miasto, w kilka minut widzę na ulicach ogień, dym i syreny. Jesteśmy w obszarze, gdzie jeszcze ich nie ma. Szkoda, że nie mogę jechać z tobą.
Nie damy rady uciec. One są na naszej ulicy, to już koniec. Twój tata napisał do mnie wiadomość, to już koniec, nie zdążycie się ewakuować.
Damy radę, one są jeszcze daleko, ale musimy jechać jednym autem.
Nie mamy wyboru, najwyżej będę skażony. Cieszę się, że udało nam się uciec. Jednak nie wiemy, na jak długo jesteśmy bezpieczni. Musimy uciekać dalej. Wracaj do auta, bo musimy jechać. One przejmują nasz świat i przetwarzają go na świat taki sam, jaki mają oni.
To już koniec tej historii. Jeżeli ci się podobało, zostaw lajka, suba i skomentuj co kolejnego. A może zrobimy nawet drugą część tego. Zobaczymy.